No dobra, jak wynoś, to wynoś.
Stój! Co tam wynosisz?
A co mógłbym stąd wynieść? Nie znajdzie pan innego łupu oprócz łupieżu.
Nie znajdę.
Co?
Ja nie znajdę.
O licho! Niech cholera weźmie skanerów i dusi groszów.
Kogo masz na myśli, co?
Yy, A co, co za... No co? Yy, zachłanników i pazerów.
A do kogo to stosujesz, co?
Co? <laughs> Myślał pan, że to o panu. Co?
A ja pójdę uścisnąć najdroższą szkatułkę.
Droga publiczności, jeżeli chcecie bawić się do łez, zapraszam do Teatru Groteska na klasykę Skąpiec Moliera. Ja tam gram główną rolę. Zbigniew Kozłowski.
O.